Dzień dobry. Zobaczcie, jak pięknie wygląda las po deszczu. Super. Fantastycznie. Ptaszki śpiewają. Woda już była potrzebna, bo było tutaj tak, nawet na tych leśnych drogach był już taki pył od tego suche, od tej suszy, suchości drogi, że dolar cały brudny był. Jeszcze jak on się tak wytarzał w tym, zawsze lubił się wytarzać w najbardziej właśnie tej ziemi takiej mm, piaszczystej. No to był, przy, wychodził biszkoptowy labrador z domu na spacer, a przychodził, przychodził labrador taki, wiecie, y, sza, szarobury. I y, nawet nie mogłam go jakoś wyprać specjalnie, bo było zimno, to nie chciałam, ale wczoraj zrobiliśmy dolarkowi spa. Wczoraj zrobiliśmy dolarkowi spa i dolarek, mm, prawda, Dolciu? O, tu jesteś. I dolarek miał tak. Był wyprany, umyty, miał ścięte pazurki, posmarowane łapki. Co tam jeszcze miałeś, Dolciu? A, wyczesany był gruntownie yy, przed kąpielą, potem wyczesany był gruntownie po kąpieli. Wiecie, tak go przyczesuję yy, co, codziennie albo co dwa dni, ale, ale tu był taki gruntownie wyczesany w prawo i w lewo. I on taki był szczęśliwy po tym spa, bo jeszcze był dzielnym pacjentem wzorowym i dostał jeszcze w nagrodę kawałek kiełbaski potem, więc po prostu cudownie. A właśnie coś mówiłam wam i chciało mi się, przy, przypomniało mi się, że coś muszę jeszcze powiedzieć a propos dolarka i dzielnego pacjenta. Hmm. To już nie wiem. A, chciałam wam powiedzieć, że wyczesywany, dlatego że labrador, jak wiecie, to jest pies, który linieje dwa razy w roku. Pierwszy raz od stycznia do czerwca, a drugi raz od lipca do grudnia. <laughs> Więc u nas jest cały dom we włosach. Ja sprzątam dwa razy dziennie, ale i tak jest cały dom we włosach. No dobra, to my was ściskamy z tego pięknego lasu. Całujemy i pa pa, do następnego razu.